Czasy, gdy mecze pomiędzy CCC a dawnym Lotosem Gdynia były zacięte, ociekały emocjami i trudno było wskazać ich faworyta, to już przeszłość. W obecnym sezonie zespoły mają zupełnie odmienne cele. Nieporównywalne są budżety obu klubów, a także składy. Nic dziwnego, że to gospodynie były zdecydowanymi faworytkami. Już pierwsza kwarta udowodniła, że CCC jest zespołem zdecydowanie lepszym i nie będzie mieć żadnych problemów z odniesieniem zwycięstwa. Pierwsze punkty zdobyła hiszpańska rozgrywająca z Polkowic Laila Palau. Pierwsze punkty dla rywalek rzuciła Antonina Bennett przy stanie 6-0. Po 5 minutach pierwszą trójkę odpaliła Belinda Snell, która po chwili trafiła do kosza rywalek zza linii 6,75 po raz drugi i było 16-8 dla gospodyń. Po 10 minutach podopieczne trenera Winnickiego prowadziły 26-16. Kwartę numer 2 rozpoczęła celnym rzutem za 3 Dorota Mistygacz. Potem przez 4 minuty żadnemu z zespołów nie udało się trafić do kosza choćby razu, a okazji ku temu było sporo. W ekipie CCC na parkiecie przebywały młode zawodniczki, które raziły nieskutecznością w stopniu podobnym do rywalek. Strzelecką niemoc przełamała Waleria Berezyńska, trafiając spod kosza i tym samym zwiększając prowadzenie swojej drużyny. Gdynianki nadal nie potrafiły trafić do kosza gospodyń. Kompromitacji totalnej udało się uniknąć 5 sekund przed końcem, kiedy zdobyły pierwsze punkty spod kosza. Do szatni na przerwę CCC schodziło prowadząc 38-18. Po zmianie stron gdynianki zdobyły 4 pierwsze punkty, a potem oba zespoły grały dość radosną koszykówkę bez agresywnej obrony, o czym świadczyć może choćby niewielka ilość fauli po obu stronach. Po 30 minutach CCC prowadziło 57-35, a w ostatnich 10 minutach przewaga gospodyń zwiększyła się o kolejne 9 oczek. Ostatecznie mecz zakończył się zwycięstwem CCC 73-42. Najwięcej punktów dla naszej drużyny zdobyła Belinda Snell 16, 14 oczek dołożyła Nneka Ogwumike.
W tym sezonie cele obu zespołów są inne. Zespół z Lotosu to są cztery młode zawodniczki ze Stanów plus grupa młodych zawodniczek z Polski. Także tutaj jakby że zdecydowanie siła uderzenia była po naszej stronie. Także tak ten mecz wyglądał. Wygraliśmy, wydaje mi się, graliśmy momentami dobrze, momentami dość słabo, ale no, to jest mecz ligowy. Niedawno graliśmy z Salamance, za 3 dni gramy u siebie z Galatasaray. Także cieszę się, że ze zwycięstwa.
Wiedziałyśmy, że musimy podejść do tego meczu skoncentrowane, nie myśląc o meczu środowym z Galatasaray. Teraz na szczęście odniosłyśmy zwycięstwo. Tak jak trener powiedział, momentami lepiej grałyśmy, czasami słabiej. Na pewno pewne elementy musimy poprawić. No i teraz możemy się skupić na środowym meczu.
Polkowiczanki odniosły szóste zwycięstwo w Ford Germaz Ekstraklasie, a już w najbliższą środę rozegrają kolejny mecz Euroligi. Tym razem ich rywalem będzie Galatasaray Stambuł.